Szanowni Państwo, przed nami jedna z najbardziej radosnych świąt, jakie obchodzimy, święta Bożego Narodzenia. Najbardziej radosne zwłaszcza dla tych najmłodszych, ale myślę, że i dla ludzi dorosłych. To czas, kiedy wszyscy powinni stawać się coraz lepsi i tak w większości przypadków jest. Są to święta, którym, jak jest powiedziane w piosence, milkną wszelkie spory. I tego Państwu życzę, aby wszelkie spory zaniknęły, aby każdemu udzielała się ta radość, aby każdemu Pan Jezus nowonarodzony błogosławił, dodawał siły, darzył dobrym zdrowiem, pokojem i radością. I życzę tego Państwu, aby spędzanie tych świąt w gronie rodzinnym dawało tą nadzieję, wiarę, miłość i radość wszystkim Państwu, sąsiadom, rodzinie, najbliższym. A nowy rok niech przyniesie dobre rozwiązania, niech Pan Jezus daje siły, aby upływał w jeszcze lepszym dostatku, zdrowiu, radości i miłości. Szczęść Boże wszystkim Państwu na święta Bożego Narodzenia i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.